Witajcie kochani na kanale Kociara Mróczka. Po tej stronie Agnieszka. Dziś przychodzę do Was z herbatką rozgrzewającą. Rozgrzewającą na bazie anyżu, czerwonego pieprzu, jabłuszka i cynamonu oraz do tego jest potrzebna nasza czarna herbata. Ja mam taką. Woda mi się zaczyna gotować i będziemy zaparzać. A więc woda mi się ugotowała, więc teraz będziemy parzyć. Do tego potrzebna jest łyżeczka czarnej herbaty. Mam łyżeczkę, a w sumie to jeszcze dam jedną. O, jest czarna herbata. Do tego wrzucimy nasz anyż, trzy jądka czerwonego pieprzu, jak tu widzicie, cynamon laska i kilka suszonych jabłek bądź świeżych. Ja nie mam w tej chwili świeżego jabłka, bo mi poszły, ale mam za to susz. Więc kładę i zalewam wodą. Jest. I teraz zostawiam na pięć sześć minut, żeby to się zaparzyło. A więc czekamy pięć sześć minut, żeby nam się zaparzyło. Minęło już sześć minut, jak zaczęłam e, parzyć swoją herbatę, więc na to miejsce e, mój garnuszek, kładę na garnuszek i wlewam mój, e, moją herbatkę rozgrzewającą, która się zaparzyła. Mm, pięknie pachnie.
Tak wygląda ta moja herbatka. Ale piękny ma zapach. Jak ładnie pachnie jabłuszko. Mm. Do tego cynamon, pieprz, anyż. To dopiero rozgrzeję. Tym bardziej, że ja teraz z pracy przyszłam. Łączyłam ledwo co pranie. Przyszykowałam yy, produkty na obiad, bo mój dopiero przyjdzie o dziewiętnastej. To będzie obiad, kolacja, tak można powiedzieć. A ja na tą chwilę się trochę zrelaksuję i rozgrzeję moją rozgrzewającą herbatką. Jest naprawdę pycha. Nieraz to robiłam, a więc tym razem się dzielę z wami. Do tego jeszcze łyżkę stołową miodu, ale żeby dać miód, musi trochę przestygnąć. A więc poczekajmy. A więc nasza herbatka przestygła. Mhm. Przestygła. To teraz damy do niej miodu. Łyżkę stołową miodu. Większą łyżkę, bo to jest duży, to jest ponad półlitrowy garczek, kubek. I teraz będziemy mieszać, żeby się rozpuścił nasz miód w naszej herbatce. Aż się nie mogę doczekać, jak ja się na jej napiję. Naprawdę. Nasza herbatka jest już doprawiona miodem. Jest idealna, gdzie można jej się napić. O, przepycha. Uwielbiam. Sam anyż bym nie zjadła, ale sparzony z herbatką tak. Cukierków anyżowych nie lubię, ale herbatę z anyżem, dodatkami jeszcze innych yy, przypraw uwielbiam. A teraz trzeba trochę chwilkę usiąść i się podelektować tą herbatką i rozgrzać, bo naprawdę zmarzłam, a mamy akcję i długo jesteśmy w pracy. Prawie dwanaście godzin na czysto. Do zobaczenia. Do następnego razu. Pa!